Jak go odświeżę, to będzie był na tyle. W tym roku bardzo dużo pracowałem, dużo fajnych rzeczy robiłem, niespodziewanych wprost. No i bo miałem bardzo duże zasoby tego, ale i duże, i szerokie się zużyły. Będę musiał uzupełnić przy najbliższej okazji, jak się budżet uzbiera na ten cel. Na cel spraw technicznych. No. A teraz to po prostu postaram się jak najszybciej to odświeżyć, żeby ładnie wyglądało i zobaczyć, co się dzieje. W każdym razie odświeżę go, żeby ładniej wyglądał. Tu będę patrzył, co się da zrobić. Może się da zrobić, może nie, zobaczymy. No, to byłoby na tyle, kochani. Hejka, pa. Buziaki. Tak, kochani, to wszystko już naprawiłem. Jeszcze tylko zostały tam dwie rzeczy. Muszę odświeżyć pistolet do kleju. Wymaga odświeżenia, bo w sumie tylko ma niecałe dwa lata. Może dwa lata równe. No i trzeba go odświeżyć, żeby dalej z niego korzystać. I ten od ciśnienia, od pompowania. <clears throat> Pistolet, który już pokazywałem. Też trzeba będzie tam zobaczyć, czy jest to możliwe zmienienia, czy naprawienia tego ciśnieniomierza, który pokazuje, jakie ciśnienie jest. Fajnie by było, gdyby go dało się naprawić. Być może, że go się da naprawić, ale jeszcze całkowicie nie wiem, bo nigdy tego nie robiłem, ani nie patrzyłem w internecie, czy to się naprawia w ogóle. Będę próbował, zerknę sobie w wolnej chwili w internet. Um, bo to się tak skrzaniło jak tu. Tak ze trzy razy nacisnąłem. To w sumie tak cyk, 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 bo było tak ciupkę przydużo. Było tak cztery i, i troszkę ponad. I dlatego sobie pomyślałem, skorzystam z tego i tak ze trzy razy kliknąłem i, i ten zegar przestał po prostu pokazywać ciśnienie. I dlatego wziąłem ten zapasowy, który wcześniej kupiłem, zaraz po kupnie kompresora. No i teraz mnie poratował, ale bardzo bym chciał ten naprawić, jak się da. Natomiast wszystko już jest porobione. Można powiedzieć, że wszystko poza tymi dwoma rzeczami.
Jeszcze będę musiał zasoby uzupełnić. O, bo tyle zostało rurek w tym roku. Bardzo dużo było pracy. Um, korzystałem z pistoletu na rurki gorącego kleju i dwa rodzaje używałem. I tak, tak szybko robiłem, tak dużo robiłem, e, korzystając z tych rurek, że po prostu ich pistolet się skrzanił po prostu, bo coś się tam skrzaniło i zaczęło wychodzić poza poza to. I zamierzam to zrobić, jak się da też. Nie wiem, czy się da, ale będę próbował. Jak się nie da, to trudno, tego tylko odświeżę. No i